No i skrobiemy, moi drodzy. Tam chyba minus trzy. Może troszeczkę więcej. Ale to bez znaczenia. Skrobać trzeba. Nie wiem, czy mnie będzie słychać, bo silnik żegota. Zaczynamy pracę. Lecimy z tym koksem. Ogrzewanko hula w kabinie. Już uprzedzam pytanie, czy ogrzewanie w kabinie jest. Odpukać w niemalowane. I lecimy, moi drodzy, z tym koksem. Dobrze, że śnieg nie pada. Dobrze, że śnieg nie pada, bo jak wiecie, taki towar trzeba zaraz przykrywać plandeką, żeby śnieg nie zasypał jakiś drobny materiał, yy, który nam powiedzmy zasypia, nie zdążymy przykryć. Potem trzeba palnikami wszystko podgrzewać, osuszać. No jest to trochę roboty. Takie zabiegi kosmetyczne zimą po prostu, no. Taki mamy klimat, nie? Także nie żalę się, tylko tutaj yy, troszkę przedstawiam sytuację, jak wygląda praca na złomowisku zimą, jakie są do tego dodatkowe jeszcze jakieś tam obowiązki. Także wiecie, no, mokry towar na hutę czy odlewnię grozi wybuchem, reakcja, kurde, woda z gorącem i, i bum, pieca nie ma, albo jeszcze kto życie straci. A wiecie, dzisiaj to są ogromne koszty. A teraz są przeogromne koszty. To nawet szkoda gadać, kurde. Szkoda gadać na to wszystko. Ale nic, moi drodzy, będziemy silni, damy radę. Dobra, lecę z tym koksem, maszynka się zagrzała. Zanim ruszymy, moi drodzy, to troszkę sobie rozruszać te nasze ra... <clears throat> Tak, nasze, kurwa, nasze. Rozruszać sobie troszkę tą robotykę. Jak to troszkę się tutaj ten olej przez te siłowniczki poprzetłacza ładnie. Poruszamy ramieniem za sprzętem, potem wysięgnikiem, no bo mógłbym to jednocześnie, ale że trzymam telefon, to na razie sobie ramieniem samym sobie tutaj poruszam góra w dół, góra dół. Rozgrzejemy troszkę maszynkę, no i lecę z tym koksem, moi drodzy.
Zobaczcie, jak olej jest gęsty, to zobaczcie, jak on sobie, jak on sobie tutaj wolno obraca. Także troszkę minie, zanim się to wszystko zagrzeje, żeby to sprawnie chodziło. Tutaj na ramieniu i, wy-, i wysięgniku to, to sobie ciśnie ładnie, ale zawsze zimą są problemy z szybkością właśnie obrotu tutaj. O, nawet zamykanie, to otwieranie dość tak, ale tam na tym, na tym obrocie to, to nam trochę wolniutko idzie, tam może średnica jest jeszcze mniejsza niż, niż tutaj mamy na wysięgniku czy ramieniu. I ten olej ma tam ciężej się przepływać sobie. A i długo się nie narobiłem, moi drodzy. Paczkarka, słyszycie? Jak pika? Chyba jej serce stanęło. Krańcowy. Chyba zaś przymarzł i wprowadza maszynę w błąd i dupa. Na pierwszej paczce już dętka. Znowu będę musiał chyba podgrzewać. No i patrz pan kolego, takie dziadostwo i tyle problemu robi. Gdzieś tu przymarzło. Wyjmiemy tą głowiczkę. O, puściło teraz, widziałeś? Łapie, nie? Przymarzło cholerstwo, no. Weź tu troszkę może podgrzej. No, mamy fajny, fajny podgrzewacz. No dobra. Chodzi?
Działa.
Stryka?
No.
Dobra, jest. No mordeczki, wreszcie działa moja kochana ładowareczka. <laughs> Ale, ale jaja. Ale jaja, moi drodzy. Wreszcie działa ładowareczka. Minęło, nie wiem, z tydzień czasu. Tam na pompie wtryskowej się zawiesiła klawiaturka. No ale cóż, ale cóż. Ważne, że już działa. Nic, lecę działać. Trzymajcie się.